Roxie Węgiel rozlicza się z krytykami. Nie jest tak, jak wszyscy myślą ludzie. Roksana Węgiel była jedną z gwiazd drugiego dnia Polsat Hit Festival dwa tysiące dwudziestego piątego. Tuż po występie, w rozmowie z naszym reporterem, młoda artystka odniosła się do doniesień na temat jej jurorowania w The Voice Kids. Wprost odpowiedziała krytykom, którzy zarzucają jej, że jest zbyt młoda. Piosenkarka zwróciła się wprost do mediów. Za nami drugi dzień Polsat Hit Festival w Sopocie. Tym razem wspomnień czar odżył w Operze Leśnej za sprawą koncertu Gdzie się podziały tamte prywatki. Jedną z gwiazd tego wydarzenia była Roxie Węgiel. Młoda artystka tym razem zaśpiewała covery starych przebojów i nie ukrywała, że doskonale czuła się w takim repertuarze. Tak Węgiel odpowiada krytykom. Ludzie. O Roksanie Węgiel ostatnio głośno jest także z innego powodu. Od kilkunastu dni w mediach krążą plotki, że wokalistka może zastąpić Nataszę Urbańską w fotelu jurorskim The Voice Kids. W rozmowie z reporterem Pomponika Damianem Glinką, Roxie odniosła się do tych doniesień. Artystka nie chciała zdradzić, czy była już na zdjęciach próbnych. Teraz wszystko jest w rękach produkcji i moi menedżerowie się tym zajmują, wyznała. Jednocześnie Węgiel postanowiła odpowiedzieć krytykom, którzy zarzucają jej, że jest zbyt młoda, by zostać jurorką. Ja za dwa lata będę świętowała dziesięciolecie swojej kariery muzycznej. Wydaje mi się, że sporo tego doświadczenia nabyłam. Wiem, że w mediach zarzuca mi się, że jestem za młoda. Ale ludzie, jakbyście pracowali od dwunastu roku życia, to w moim wieku byście byli już mega doświadczeni, zabrała głos celebrytka. Po chwili Roxie dodała jeszcze. Trzeba patrzeć na staż w branży i osiągnięcia, nie na wiek. Żona Kevina Mgleja powiedziała także, jak chciałaby, żeby wyglądał jej jubileusz dziesięciolecia na scenie. Chcę, żeby to było zrobione z dużym przytupem i rozmachem. Myślę, że dobrym przedsmakiem będzie mój koncert na Tauron Arenie, podsumowała.